Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was serdecznie o poranku z czasem seniora i już się nie mogę doczekać, co o tym dzisiejszym odcinku powiecie, czy też napiszecie w komentarzach, do czego oczywiście Was bardzo, bardzo zachęcam. Wsłuchajmy się w słowa, które dziś przygotowałam i zaczniemy sobie trochę o nich opowiadać. Opowiemy sobie trochę o nich. Jedyne głupie pytanie to takie pytanie, których nie zadajemy. Jedyne głupie pytanie to te, których nie zadajemy. Jeżeli dobrze przeczytam, McCready, Paul McCready powiedział te oto słowa. Jedyne głupie pytanie to te, których nie zadajemy. Wiecie, muszę Wam powiedzieć, że jak się przyglądam małym dzieciom, to one zadają bardzo dużo pytań. Jeżeli macie na przykład wnuki albo macie wokół siebie małe dzieci, takie trzyletnie, to chyba wtedy jest ten taki etap w życiu, kiedy zadajemy tych pytań bardzo, bardzo dużo, 3-4 latka. No i właśnie, dlaczego dzieci zadają tyle pytań? Dlatego, że chcą się dowiedzieć wszystkiego o świecie, który ich otacza. One chcą zrozumieć świat, chcą się dowiedzieć jak najwięcej, żeby móc później jak najlepiej wykorzystać świat do swoich potrzeb. Z biegiem czasu, z biegiem lat przychodzi taki moment, w którym to nie zadajemy pytań. My tylko mamy gotowe odpowiedzi. Nie zadajemy już pytań, bo my już wiemy, jak świat funkcjonuje. Już jesteśmy mądrzy. Już wiemy, kto jest dobry, a kto jest zły. Już wiemy, że między dobrem i złem jeszcze jest trochę, jeszcze bielą a czernią jest trochę szarości. My to wszystko już wiemy, po co się pytać, po co zadawać pytania.
Wiecie, ja też czasem wchodzę w tą pułapkę, że nie zadaję pytań, nie zadaję sobie pytań, nie zadaję pytań takich egzystencjalnych, nie zadaję sobie pytań w ogóle żadnych, po co, dlaczego, na co, jak, kto, co, kiedy. Nie zadaję sobie takich pytań, bo ja już mam odpowiedź na wszystko. Bardzo często tak mam. Te osoby, które mnie znają, mogą potwierdzić, że ja często, mówię, macham ręką i mówię, że mam właśnie na to i na to odpowiedź. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Powinniśmy wrócić do dzieci, powinniśmy popatrzeć na dzieci, powinniśmy od dzieci się uczyć właśnie ciągłego zadawania sobie pytań. Kim jestem? Co ja robię w ogóle na tym świecie? W którą stronę ja idę? Czy jestem dobrym człowiekiem? Czy jakim ja jestem w ogóle człowiekiem? Jakie są moje zalety? Jakie są moje jakieś przywary? Powinnam sobie cały czas zadawać te pytania, a nie zawsze to robię. Dzisiaj zachęcam każdego z Was. Zadajmy sobie pytanie. Zadajmy sobie choć jedno pytanie. Kim jestem? Dlaczego się tyle a tyle uśmiecham? Czy uśmiecham się wystarczająco dużo? Czy uśmiecham się wystarczająco mało? Czy... No właśnie. I tak dalej, i tak dalej. Dziecko by nam wydyktowało wszystkie pytania, a ja muszę się, widzicie, zastanowić. Zachęcam Was dziś do zadawania sobie pytań. Jeżeli macie wokół siebie jakieś dziecko, czy też dzieci, no to naprawdę przysłuchajcie się temu, jakie pytania dziecko zadaje. Często będą to pytania, a dlaczego, a po co, jak, kto, za ile. To będą pytania takie otwarte, bo dziecko chce uzyskać odpowiedzi nie tak lub nie, tylko chce uzyskać odpowiedzi pełnej, takiej wypełniającej. No to my dzisiaj też zadajmy sobie pytania, które będą właśnie, których odpowiedź będzie pełna, będzie nas wypełniać, będzie nas nasycać. Tego Wam dzisiaj życzę. Zadawajmy sobie pytania. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin, pa, pa, pa. A jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to oczywiście zachęcam, komentujcie i w komentarzu piszcie wszystkie pytania, jakie macie do mnie, to z pewnością zrobię taki specjalny odcinek Q&A, czyli pytań i odpowiedzi właśnie tylko i wyłącznie dla Was. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa!